Witam serdecznie w moim kolejnym filmiku na kanale SylwiaS. Jestem teraz nad jeziorem, nareszcie się wybrałam na spacer. Nie wiem, czy mnie w ogóle będzie dobrze słychać, bo wieje wiatr dość mocno. Fale są duże, zaraz Wam pokażę, jakie tu mam piękne tereny. I no nie było czasu, dość było zamieszania, święta i w ogóle przed świętami, <laughs> więc nie miałam czasu chodzić, chyba z 5 dni nie byłam na moich spacerach, na moich 10 tysięcy krokach. No ale nareszcie się wybrałam, jest piękna pogoda, wieje wiatr, ale jest cieplutko, robi się cieplutko, bo jest jeszcze wcześnie rano. No, ostatnio tylko gotowałam i gotowałam, a to ma być kanał o moim życiu. A moje życie to nie tylko gotowanie. Więc dzisiaj pokażę Wam coś innego. Fale jak nad morzem. <laughs> Bardzo dużo wody jest w jeziorze. Zejdę tu troszeczkę po schodkach. Prawdopodobnie mówią, że badają szczelność wałów, dlatego tyle wody zostawili w jeziorze. No, pięknie jest. Niesamowicie mnie to uspokaja, wycisza. Takie spacery. Taka medytacja w ruchu dla mnie to jest. Reset, naprawdę. Słychać bardzo głośno fale. Obijają się o brzeg. Chodzę sobie tutaj wałem takim zawsze, ścieżką taką. Nikogo nie ma, no bo jest jeszcze wcześnie rano i jest bardzo przyjemnie. Mam piękne widoki. Słuchajcie, mikrofon mi padł. Mam nadzieję, że mnie będzie słychać. Tutaj jest ten zalany lasek. Tutaj jest bałagan jeszcze po powodzi. Zobaczcie, aż tam, aż tam. Pełno jakichś pni, drzew, śmieci, plastikowych butelek. Wszystko pływa jeszcze. Mam nadzieję, że to ktoś pozbiera, bo nie wygląda to zachęcająco. No, ale idziemy dalej.
Jestem przy tak zwanym kanale ulgi, który został wybudowany po powodzi w 97 roku. Remont tego jeziora i wszystkiego tu trwał wiele, wiele lat. Nie mam pojęcia ile, ale bardzo długo. I wybudowali nam właśnie taki kanał ulgi. I zaraz wam pokażę. Zobaczcie, tu jest taka tama, jest zamknięta, ale gdzieś tu przecieka. Tu jest wszędzie jeszcze woda, której nigdy nie było. Widzę to po raz pierwszy. I przejdziemy na drugą stronę tego mostu, tego kanału ulgi. Nie ma kanału ulgi po prostu. Miał być, ale nie ma. Zakończyli pracę na tej tamie. Miał tutaj być kanał, odprowadzać tą wodę Gdzieś tam do rzeki. No ale niestety prace nie zostały ukończone. Coś tu jest pobudowane, jakieś rowy. No ale na tym koniec. Ale to nie jest tak, że ja narzekam, bo jezioro jest bardzo piękne. A do jeziorka mam w linii prostej z 200 metrów. Jestem w domu. Moje rododendrony będą kwitły lada dzień. Te już się pięknie otwierają, różowe. Będą piękne. Tutaj mam małe takie azalijki. Też już zaczynają kwitnąć. Także super. Cieszę się bardzo. O, i biały rododendron też już będzie kwitł lada dzień. Zdjęłam szybko buty i trzeba ochłodzić trochę stopy na trawce, uziemić się. Tu jest mój zielnik. Będę zrywała dzisiaj kwiaty mniszka. Już fajnie porozkwitały. Tutaj kurdybanek pięknie rośnie. A tu jasnota purpurowa. Także zioła obrodziły. O, w oczku też zakwitł pięknie. Pierwszy kaczeniec. Także super fajnie. Rybki, rybki, rybki. Chodźcie tu. No chodźcie, chodźcie, śniadanko.
Wygłodniałe są po zimie. <laughs> Jedzą jak szalone. A tutaj są moje grządki. Wychodzi mi tu koperek bardzo fajnie. Rzodkiewki. Szpinak. Bardzo lubimy szpinak. Znowu rzodkieweczki. Opada mi tu magnolia moja żółta, piękna i pełno jest płatków, będę musiała pozbierać. A tutaj sałatki różnego rodzaju. Mam tam grządki przygotowane na sianie, więc dzisiaj będę siała pozostałe rzeczy. Magnolia opada mocno już. Przekwita niestety. A to druga magnolia, różowa, miała kwiatów bardzo, bardzo dużo. Przepięknych. Nawet tutaj też się sypie już mocno. Tutaj mam fasolę. Sobie posieję trochę fasolek, trochę cebuli. No i jeszcze jedna fasolka. O, parę kalarepek na pewno. No i mam tutaj burak liściowy i burak ćwikłowy. Chyba tego liściowego trochę zasieję, bo my bardzo lubimy później te liście skubać ze wszystkiego zresztą. Ze rzodkiewki, buraczków właśnie tu mam pietruszkę, z marchewki nawet natkę i robić takie sałatki. Także to zasieję sobie.
No, tutaj będzie fasolka zasiana. Tutaj gdzieniegdzie mam cebulki. Tutaj będą różnokolorowe cebulki. Tutaj mam szczypior, piękny mi wyrósł. A tutaj mam dwa lubczyki. Tu zasiałam buraki liściowe. A tutaj mam marchewki z tamtego roku. Siałam je jesienią, przetrzymały zimę, więc niech sobie rosną, urosną może duże marchewki. Tutaj mam zeszłoroczną pietruszkę. Fajna jest. To jest Maggi. I tu wszędzie czosnki są jeszcze z tamtego roku. Gdzieniegdzie selerki. Muszę przygotować tą grządkę, bo w piątek pojedziemy na targ i kupimy już pomidory, kupimy ogórki i będziemy tutaj sadzić. Jak się zrobi cień na tych grządkach, to będę to już podlewała. Na razie nie można. Także dziękuję bardzo, że wytrwaliście do końca. <laughs> I bardzo proszę o lajki. Do następnego filmiku.